Cześć misiaki, mamy dzisiaj siedemnastego lutego, słońce wstaje o godzinie szóstej pięćdziesiąt cztery. Ja nazywam się Paulina Bulek, a to jest dziesiąty odcinek Inspirującego Wschodu Słońca. Często spotykam ludzi, którzy mówią do mnie tak: Paulina, ty masz tak dużo hobby i zainteresowań, a ja nie mam żadnego. Powiedz, jak mogę je znaleźć? Przede wszystkim trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, co się lubi robić. Czy to ma być coś związanego z aktywnością wewnątrz budynku, czy na zewnątrz? Czy ma dotyczyć innych ludzi, a może przedmiotów? A może ma być związane z uprawianiem sportu? Musisz sam sobie odpowiedzieć na to pytanie. A może jest coś takiego, o czym zawsze marzyłeś? Coś, co zawsze chciałeś robić, ale nigdy nie miałeś odwagi zrealizować tego marzenia. Może to mogłoby być twoim hobby? A jakie hobby mają twoi znajomi? Może warto byłoby się do nich przyłączyć i spróbować tego, co oni robią? Nawet jeżeli nie spodoba ci się ich hobby, zawsze będziesz miał jakieś doświadczenie w tym, czego robić na pewno nie chcesz. Rozejrzyj się dokoła. Może w twoim mieście są organizowane jakieś ciekawe warsztaty albo inicjatywy, w których mógłbyś wziąć udział. Udaj się do punktu informacji turystycznej. Tam na pewno mają zbiór informacji o tym, co można ciekawego robić w twoim mieście. Nie ma w twoim mieście takiego punktu? Możesz udać się do Domu Kultury. Tam na pewno mają również jakieś informacje związane z aktywnością miejscowości. A może zajrzysz do biblioteki? Tam również bardzo często mają informacje o tym, co ciekawego można robić w danej okolicy. Próbuj różnych rzeczy, bądź otwarty na świat i otaczających cię ludzi. Znalezienie twojego hobby to tylko kwestia czasu. Twoje motto na dziś. Spraw, aby każdy dzień miał szansę stać się najpiękniejszym dniem twojego życia. Mark Twain. Życzę ci najpiękniejszego dnia w twoim życiu. Do zobaczenia jutro o wschodzie słońca. Cześć! Podobał ci się filmik? Daj łapkę w górę. Możesz także polubić mój fanpage na Facebooku, zasubskrybować kanał YouTube albo zajrzeć na bloga.